Witam Cię bardzo serdecznie. Krawczyk Martyna, hashtag mentalpro, witam Cię z tej strony. I dzisiaj właśnie poczułam ten moment, tą intuicję, ten impuls, tą chęć i tą taką autentyczność do tego, aby zaprosić Cię i powiedzieć Ci, Ci i powiedzieć Ci o tym, co się będzie działo, co będziemy robić, co nas czeka w nadchodzącym roku, który za chwileczkę pięknie do nas się zbliży, gdyż jest właśnie dwudziestego pierwszego sierpnia i za niecałe dwa tygodnie rozpoczynamy nowy rok szkolny, a co za tym idzie, rozpoczynamy nowe działania dla niektórych, wyzwania, być może plany, cele i chciałabym, żebyś Ty dołączył do tego, co my w mentalpro robimy w naszej społeczności, abyś mógł zdobyć jak najwięcej możliwości, abyś mógł zdobyć jak najwięcej inspiracji, motywacji do działania i tego wszystkiego, co realizujemy. I dlatego ja tu do Ciebie wychodzę pięknie w tej przestrzeni dzisiaj, w której jesteśmy, ale będziemy je zmieniać. Nie będzie ona zawsze taka sama, ponieważ chcę stymulować Twój umysł, chcę Ci pokazywać różne rzeczy i chcę, żebyś był przygotowany na różne doznania, nie tylko takie stacjonarne, które są dla Ciebie znane, ale również takie, których się nie spodziewasz, których nie dostajesz od innych przedstawicieli mediów społecznościowych, tylko dostaniesz je ode mnie i ja Ci to obiecuję i serdecznie Cię zapraszam do tej pięknej podróży. Bardzo dziękuję, że jeszcze wytrzymujesz ze mną tę minutę czterdzieści siedem i ponieważ tutaj jesteś, mam dla Ciebie fantastyczną nagrodę i konkurs. Lecę z, że tak powiem, improwizacyjnych myśli i to też jest okej. Więc to nie będzie ten konkurs i ja chyba powinnam teraz przerwać. Generalnie powinnam teraz zrobić stop, zacząć od nowa i polecieć jeszcze raz. A wiecie, co ja zrobię? Wypiję Twoje zdrowie. I zrymowałam. A wiecie, co ja zrobię? Wypiję Twoje zdrowie. Ja rymuję, jak się dobrze czuję. Co mi się tutaj tak... Nie, poproszę więcej światełka. W ogóle pięknie wyglądam. Dziękuję za każdy komplement w moim kierunku. Ty również pięknie wyglądasz, ponieważ piękno to jest stan umysłu, tak samo jak szczęście i radość. To nie jest ani bluzka od córki, to nie jest ani pomadka od przyjaciółki, to nie jest nieufarbowany włos, ani designerskie okulary. Piękno to jest coś, co nosisz w sobie, to jest coś, czym emanujesz, to jest coś, co czujesz i to jest piękno. Piękno będzie synonimem dobrej energii i również tego, w jaki sposób postrzega rzeczywistość i w jaki sposób postrzegają ludzie Ciebie. Ja wiem, że jesteś piękny, ponieważ oglądasz mnie, a oglądając mnie zgaduję i, że tak powiem, wydaje mi się, że już co nieco wiesz o tym, w jaki sposób ja działam, co nieco wiesz o tym, w jaki sposób ja funkcjonuję i jakie mam marzenia, jakie mam cele, jakie mam myśli, co chcę realizować i właśnie dlatego, słuchajcie, moi drodzy, Zabawimy się w grę i będzie konkurs, jednak będzie konkurs. Napiłam się kawy i stwierdziłam, że to jest świetny pomysł. A tym pomysłem będzie właśnie działanie takie, abyś ty, mój drogi, udostępnił to teraz, co się dzieje. To będzie trochę takie embarrassing, bo nie jest to zaplanowane, jest improwizowane. Ja wiedziałam jedno, ja wiedziałam, że chcę Ci przekazać podczas tego, co tu się dzieje, to, że ja będę z Tobą się spotykać. Celem y, mojego połączenia z Tobą teraz wizualnego jest przede wszystkim fakt, aby Ci przekazać informację, że będziemy się widywać regularnie. Co to oznacza? To znaczy, że właśnie kreuję grafik i w tym grafiku będziemy spotykać się raz w tygodniu na takim live'ie. To znaczy, no nie na takim, bo to nie jest live, tylko ja teraz nagrywam wideo i ja je puszczę Tobie, a live'a zrobimy sobie takiego, że jest live na Facebooku i Ty będziesz o nim wiedział. I chciałabym, żebyś mnie poinformował, w jaki dzień ten live na pewno albo byłby dla Ciebie bardziej mm, odpowiedni, kiedy byś chciał mnie oglądać, słuchać. I daj mi znać o tym, czy to będzie poniedziałek, czy Tuesday, czy piątek, czy środek, jak to kiedyś moje dziecko mówiło. Idąc dalej z tematem, żeby nie zabierać Twojego cennego czasu, mój drogi, ponieważ ja wiem, że on jest bardzo cenny, daj mi znać, udostępnij, a jak udostępnisz, będziesz miał szansę wygrać karty mentalpro. Bo tak, one są tak piękne, a są tak wartościowe. Ja pracuję na nich mega bardzo często i to jest po prostu cudowne. Ludzie, kochani, za chwileczkę do Was wrócę. I ja Cię, daję Ci możliwość wygrania zestawu tych kart, ale Twoim zadaniem będzie udostępnienie tego, co teraz tu oglądasz, tego, tego całego pięknego wideo, a następnie zaproszenie swoich znajomych i napisanie, dlaczego to udostępniasz. Czyli nie robisz tylko udostępnij czy share, ale przecież dlaczego. Mhm. Dobra. Okej, no to co, losujemy. Słuchajcie, który jest dzisiaj? dwudziesty pierwszy. Yy, dwudziestą pierwszą karteczkę lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ja tu się poprawię. Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden. To tak, co mamy? Dobra, dobra jest. Znaczy ja już wiem, co to jest. Ja generalnie znam wszystkie na pamięć. I to jest piękne, ponieważ pracuję na nich już jakiś dłuższy czas. I moi drodzy, na... Słuchajcie, no ja tego nie scenizowałam. Wy to widzieliście, prawda? Wy widzieliście, że ja tasuję te karty. Ja magikiem nie jestem, połowy sztuczek magicznych nie rozumiem, Dynamo przeczytałam, ale ta karta, która teraz się tu pojawiła, no to ja tylko nią zacznę i nią skończę, kochani, i zaproszę Cię na cotygodniowe live'y z mentalpro i o energii będzie sam pozytywizm, będą lekcje, będą wyzwania, będzie przekraczanie strefy komfortu, będą konkursy, będzie współpraca, będzie sprzedaż, będą negocjacje, będzie flow, będzie energia.
I słuchajcie, cóż więcej, karta na dzisiaj. One, two, three, go. Start, zaczynamy. I tym pięknym, tą piękną kartą, tak jak powiedziałam, że jednak one, one coś w sobie mają, one są magiczne. I tego Ci życzę. Udostępnij, dlaczego udostępniasz i zaproś swoich przyjaciół, znajomych. I zaczynamy od poniedziałku, daj mi znać, jaki dzień będzie dla Ciebie najlepszym. I rozpoczynamy wejście w nowy rok szkolny, w nowy rok kalendarzowy, mentalnie. Możemy zacząć w każdym momencie, a my zaczynamy od poniedziałku. Witam Cię bardzo serdecznie. Krawczyk Martyna, hashtag mentalpro. Życzę Ci pięknego dnia i widzimy się niedługo. Start, one, two, three.
Go.
Trzymajcie się, do zobaczenia. Buziaki, pa pa!